Witajcie w rozważaniach na dzień dobry z Warszawy, z Polski. Wróciliśmy i też wracam do zwyczaju dawnego. Niektórzy może nie pamiętają, bo jeszcze nie wiedzą o tym, że w soboty zawsze polecam jakąś książkę. No i dzisiaj książka, którą sobie czytałem w trakcie podróży, Michaela Heisera, już druga. Pokażę tutaj, niedługo będzie trzecia o demonach. Jeszcze chyba jej nie omawiałem. W ogóle polecam Michaela Heisera, tak wszystkim ewangelicznie wierzącym, znającym angielski, dlatego że on przywraca coś, co się nazywa excluded middle, czyli ten środek bytów duchowych. Tak? W tej naszej światopoglądzie zachodnim mamy Boga, potem wielkie nic, potem to stworzenie, powiedzmy takie ziemskie, czyli ludzi, zwierzątka. I gdzieś nam się cała ta sfera rzeczy czy osób, bytów niewidzialnych gubi, których jest dosyć dużo w Biblii i które my, nie rozumiejąc tego, gdzieś usuwamy sobie z myślenia. I jest to myślę strasznie ciekawe w ogóle doświadczenie czytania Biblii na nowo i odkrywania w Biblii, którą ja przynajmniej już ponad 20 lat, jakieś 27, więcej, 30 lat prawie czytam. No i się okazać bardzo ciekawa rzecz, znaczy, że generalnie człowiek może czytać tak długo Biblię i pewnej rzeczywistości ze względu na te swoje okulary światopoglądowe nie dostrzegać. I to jest coś, znaczy ona gdzieś tam jest oczywiście, tak? To nie to, że jej w ogóle nie widziałem, no widziałem ją, ale jakby nie widziałem jej jako pewnego systemu spójnego, tylko takie punkciki. Jeśli tych punkcików nie łączymy, to one pozostają punkcikami, a jeśli te punkciki się łączy, to zaczyna się nagle wypełniać przestrzeń i zaczyna się zupełnie inaczej rozumieć pewną rzeczywistość właśnie duchową. No w moim przypadku zainteresowanie Heiserem, które zresztą gdzieś tam trochę w seminarium mnie skłonili różni bracia, połączyło się z doświadczeniem wyjazdu do Tanzanii, do Afryki, gdzie ta rzeczywistość duchowa jest bliższa. I powiem szczerze, że to jest coś bardzo cennego. To znaczy cenne jest to, że z jednej strony ta rzeczywistość, powiedzmy, doświadczalna mnie spotkała, no i ta rzeczywistość intelektualna, teoretyczna w Biblii otwiera się przede mną i otwiera się znacznie mocniej. Bo nie tylko na zasadzie pewnego takiego, powiedzmy, intelektualnego ćwiczenia, że sobie wyobrażam sobie coś, tylko że to faktycznie pomaga, to faktycznie sprawia, że pewna rzeczywistość się układa inaczej. To znaczy, że to już nie jest taka rzeczywistość wyobcowana dla mnie, to co tam spotykam w Afryce, tylko to jest rzeczywistość, którą ja jakby czytam, wyczytuję w Biblii I mam pewne narzędzia dzięki takim książkom właśnie, między innymi, czy o demonach, czy o aniołach, czy Unseen Realm, który polecam, który gdzieś tam już parę miesięcy temu omówiłem. Dzięki temu jakby te kategorie biblijne opisu tej rzeczywistości są po prostu istnieją. Okazuje się, że one są. I to jest to znacznie bardziej skomplikowane, znacznie bardziej złożone niż się nam wydaje. Także polecam bardzo. Też można sobie gdzieś tam podcasty z nim posłuchać, oczywiście jeśli to jest na angielski. A ta książka jest taką książką, powiedzmy sobie, takich felietoników krótkich, skrótowych, co ma plus, bo taki rozdziałik jest króciutki, tam 3-4 stronniczki, ale dużo jest tego, takich króciutkich, można powiedzieć, takich wglądów w pewne kwestie, które omijamy, tak? Które omijamy bardzo często, których nie wiemy, co z nimi zrobić, a on właśnie się nimi zajmuje. No, część z nich już gdzieś tam, że tak powiem, znam, a część jeszcze nie znałem i sobie chętnie przeczytałem. Na przykład kiedy olbrzymi chodzili po ziemi, bo mamy olbrzymów w Biblii, czym była Azazel, różne dziwne, albo na przykład kwestia bardzo ciekawa o resztce, czy o tym nawróceniu całości Izraela z Księgi Rzymian 11 rozdziału, gdzie oczywiście znałem to, ale nie wiedziałem o Księdze Izajasza i o tym, że to jest spełnienie proroctwa, które w tamtych czasach było dosyć popularnie rozumiane, tak? I apostoł Paweł do tego się po prostu odnosi. Dlaczego Arka Przymierza nigdy nie będzie znaleziona, Jeremiasz, i tutaj z tym Jeremiaszem to nie pamiętam, o co chodziło, ale generalnie no właśnie, generalnie słuchajcie, dużo bardzo ciekawych rzeczy. Ciekawych rzeczy dlatego, że właśnie, że porusza te rzeczy, czy te wydarzenia, które nam się często nie kleją, które często nam umykają, nie na zasadzie takiej, że ich nie znamy, no bo czytamy, zakładam, że czytacie. Zachęcam do czytania, tak a propos, po prostu wiernie, rozdział po rozdziale, bo inaczej się Biblii przeczytać nie da ostatecznie. I księga po księdze. I to wszystko stanowi pewną, to też jest bardzo ważne, że te wszystkie księgi stanowią pewną całość. Dlaczego stanowią pewną całość? Nie dlatego, że są napisane w całości, tylko dlatego, że stanowią pewien układ odniesienia dla siebie nawzajem. To znaczy coś, co zostało gdzieś tam napisane wcześniej, do tego się cały czas nawiązuje, czasami dwu-, trzykrotnie. Tak? To nie jest tak, że tam raz. Nie, bardzo często jest tak, że pewne idee się po prostu gdzieś rozwijają. Typu, nie wiem, Mojżesz wyraził pragnienie, żeby cały naród Izraela był prorokami, kiedy tam zstąpił Duch Święty na tych 70 pomocników, potem Joel się do tego odnosi, a potem apostoł Piotr się do tego odnosi. A jeszcze tam gdzieś ktoś coś jeszcze znalazł, więc generalnie takich, wiecie, tropów różnych biblijnych jest mnóstwo, więc trzeba tą Biblię znać. No i przede wszystkim O ile, tak jak właśnie Heiser mówi, jesteśmy dosyć dobrzy jako protestanci ewangeliczni w takich tropach osobistych, relacyjnych z Bogiem, odkupienia takich tematów, to świata duchowego oduczyliśmy się widzieć. No, oduczyliśmy się też widzieć korporatywnych, systemowych zła. Nie wiem, jak liczbę mogę od zła powiedzieć, kogo czego nie widzimy. Złów? Nie wiem. W każdym razie tego też nie widzimy. I nie widzimy, po prostu nie widzimy. I nie widzimy dużo liturgii też, która się gdzieś tam pojawia. Także myślę sobie, że gdzieś w tym wszystkim jest bogactwo, jest potężne bogactwo w Biblii. Warto się w nią wczytywać, warto czytać ludzi, którzy wiedzą więcej niż my i po prostu odkrywać ten świat, który jest w niej, po prostu jest. Potężny, wspaniały świat, świat różnych odniesień, więcej odniesień na zewnątrz również, które się pojawiają. Coś, co na przykład też Heiser pokazuje, to że te 400 lat między zamknięciem kanonu a starego, a otwarciem nowego, to nie jest jakaś przestrzeń pusta, tylko to jest przestrzeń, gdzie pewne koncepcje się dalej rozwijają i te koncepcje są pewnym połączeniem między Starym a Nowym Przymierzem, dlatego że w rzeczywistości tych koncepcji funkcjonują autorzy Nowego Przymierza i oni pewne rzeczy sobie po prostu biorą, bo to jest ich. Dlatego mamy takie dziwne wersety gdzieś tam z pierwszej Henocha w Judzie, w liście Judy czy w drugim Piotra. No dlatego mamy różne dziwne odniesienia. One nie są natchnione, ale są punktem odniesienia i nieznajomość ich utrudnia, strasznie utrudnia, wręcz czasami uniemożliwia zrozumienie właściwie tego, co jest powiedziane, jak na przykład w odniesieniu do ona jest obrazem chrztu, który teraz i was zbawia. Gdzieś tam się pojawia Henoch i Noe u Henocha, który jeszcze tego nie zgłębiłem, ale jakby to jest obraz, do którego odnosi się Piotr. No więc jest tych rzeczy ciekawych dużo w Biblii. Polecam tą książkę między innymi i polecam czytanie Biblii. Panie, dziękuję Ci za to, że Twoje słowo jest spisane na przestrzeni tak wielu pokoleń, tak wielu wieków. Daj nam z pokorą i z wdzięcznością i z fascynacją kierować się do Niego i Boże, prowadź nas tym i kieruj, chroń naszą ciekawość i dawaj odpowiedzi i przemieniaj nasze życie. Polecam wspieranie mojej służby i dziękuję wszystkim, którzy to robią. Dziękuję za wpłaty. Zerknąłem sobie na nie. Jesteście naprawdę wielką zachętą dla mnie. Polecam wspieranie mnie. Niedługo przede mną kilka nowych wyjazdów. Będę bardzo, bardzo wdzięczny za pamięć. Z Bogiem i do zobaczenia.